Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj będę mówił o książce Lindsay Ellis, czyli książce youtuberki, która kręci wideo eseje na YouTubie na temat popkultury. Kiedyś była znana jako Nostalgia Chick. Potem, kiedy już stała się bardziej poważną youtuberką, pozbyła się tego przydomka, teraz już jest po prostu Lindsay Ellis. Kręci dalej swoje wideo. No i napisała książkę. Książka już została wydana w zeszłym roku, nie została jeszcze przetłumaczona do polski, nazywa się Axiom's End. No i chciałem o niej dzisiaj powiedzieć. Ja się trochę obawiałem, kiedy zaczynałem czytać tą książkę, ponieważ ona jest znana z bycia bardzo woke, tak? Czyli taki z bycia taką social warrior, czyli społeczną wojowniczką. Zresztą i bardzo dobrze, ja nie mam nic przeciwko temu. Ona przecież kręciła eseje na temat i seksizmu, i na temat dyskryminacji gejów i lesbijek, generalnie LGBT+, Q+. Niedawno wypuściła wideo esej na temat dyskryminacji osób transgender. Także widać, że jej bardzo zależy na tej równości. Także ja się trochę bałem, że to będzie jakaś książka publicystyczna. Na szczęście nie jest. Myślę, że ona chyba za bardzo jest biegła <laughs> w regułach popkultury, żeby napisać książkę publicystyczną i bardzo dobrze. Żeby was nie trzymać w napięciu, książka mi się naprawdę podobała, chociaż ma swoje dłużyzny, ale od początku. Jak każda dobra książka z dziedziny, jakby książka popkulturowa, czy też jak każdy dobry action movie, książka się zaczyna od setupu, gdzie mamy po prostu przedstawioną rodzinę, gdzie mamy główną bohaterkę, czyli Korę. Kora właśnie straciła pracę. Straciła pracę, ponieważ jak już poszła do tej pracy, to nastąpił impuls elektromagnetyczny, gdzie nie wiadomo na początku, skąd jest ten impuls. Szyby poleciały z okien, wszyscy się wystraszyli, no ona stwierdziła, że no już nie będzie w tej pracy siedzieć, bo bez sensu. Po czym przychodzi matka z pracy i zaczyna na nią krzyczeć, że jak mogła opuścić miejsce pracy, skoro wszyscy zostali, a ona sobie poszła, bo przecież ona, czyli ta matka, tą pracę jej załatwiła. Poza matką ona też ma dwoje rodzeństwa i ma jeszcze ciotkę, która pracuje dla rządu Stanów Zjednoczonych.
I taki jest setup. Częścią setupu jest jeszcze jej ojciec, który mieszka w Niemczech, który ich zostawił bardzo dawno temu. I on prowadzi taką kampanię, gdzie głównym jej sloganem jest to, że prawo do prawdy jest prawem człowieka. I on wietrzy i w internecie zresztą publikuje na ten temat wiadomości rzekomo wykradzione z CIA na temat tego, że rząd amerykański ukrywa inwazję obcych na Ziemię i że pierwszy, a potem w książce następuje drugi impuls elektromagnetyczny oraz spadają dwa meteoryty. Tak naprawdę nie są to naturalne zjawiska, tylko one pochodzą od obcych, którzy przylecieli na Ziemię w jakimś celu. I dla mnie była to trochę książka, trochę była ta książka zaskoczeniem, ponieważ ja nie jestem przyzwyczajony tego typu książki czytać. Co ja rozumiem przez książki tego typu? Kiedy to jest książka science fiction, bez wątpienia, tyle że kiedy ja myślę książka science fiction, myślę podróże w kosmosie, statki kosmiczne, wielki rozmach, prędkość światła, obcy i tak dalej, i tak dalej. A tutaj jakby nie ma żadnych statków kosmicznych, nie ma żadnych podróży kosmicznych, wszystko się dzieje na Ziemi i jakby <clears throat> są obcy i w tym wszystkim też bierze udział rząd Stanów Zjednoczonych. Mamy też porwanie ludzi przez obcych, szczególnie tutaj mamy porwanie głównej bohaterki przez obcego i to było dla mnie coś nowego. Na początku to było trochę dla mnie zniechęcające, ale potem jednak okazało się to być coraz ciekawe. I jakby o czym jest generalnie ta książka, ponieważ ja nie chcę robić tutaj spoilerów, no bo jakby tym bardziej jeśli chodzi o książkę, która ma być, w której ma się bardzo szybko dziać akcja, nikt nie chce spoilerów, więc jakby powiedzieć, o czym jest ta książka bez spoilerowania. No, ta książka jest o tym, że na Ziemię faktycznie przylatują obcy. Główna bohaterka najwięcej ma do czynienia z jednym obcym, nazywa się on Ampersand. I on I on chce użyć Kory, czyli naszej głównej bohaterki, do tego, żeby dotrzeć do innych obcych, którzy są trzymani przez rząd Stanów Zjednoczonych w tajemnicy. A obok jeszcze tego na Ziemię ma przylecieć i w końcu przylatują inni obcy, którzy mają konflikt z tamtymi obcymi. I teraz to jest jakby z grubsza fabuła. I w tej książce się bardzo dużo dzieje, dużo jest akcji. Mniej więcej do 70% tej książki jakby ja się nie nudziłem, ponieważ ciągle się coś działo. Potem niestety trochę akcja siadła, ponieważ kiedy ona tłumaczy te różne zawiłe stosunki, jakie zachodzą między obcymi, nie między, co jest zresztą ciekawe, nie między ludźmi a obcymi, ale między obcymi, to się trochę staje już, może nie że nudne, ale trochę męczące, ale pod koniec znowu ta akcja nabiera tempa i mamy na końcu bardzo satysfakcjonujący finał. Natomiast co jest w tej książce oryginalnego? Ponieważ jakby jest bardzo wiele książek, gdzie mamy science fiction, gdzie mamy inwazję obcych na Ziemię. One zwykle mają taki jakby taki główny szkielet, że obcy atakują Ziemię, Ziemia się broni i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, coś takiego jak Independence Day dawno temu, ten film, jak ktoś widział. Natomiast tutaj jednak jakby największą wartością dodaną tej książki są inne rzeczy. Chociaż tak jak powiedziałem, bardzo dużo się dzieje w tej książce. A więc pierwsza rzecz to jest związek, czy relacja bardziej, relacja między główną bohaterką a obcym, który się nazywa Ampersand. Uważam, że ona świetnie to opisała. To jakby jak dwa różne gatunki, nie tylko takie jak, nie wiem, ludzie i pies, tylko dwa absolutnie różne gatunki, czyli człowiek i obcy z innej planety, absolutnie są dla siebie obcy i nie potrafią się zrozumieć, nawet wtedy, kiedy ten nasz obcy instaluje u Kory w uchu tłumacza. Zresztą nie jest to bardzo sophisticated, wyrafinowany tłumacz. Czyli to jest fascynujące obserwować między nimi różnice, ale to też jest fascynujące jakby na poziomie etycznym, jak oni są różni, dlatego że Ampersand na początku jest niesłychanie nieufny w stosunku do Kory i on traktuje ją całkiem instrumentalnie, jako tylko środek do celu. I to jest fascynujące, kiedy obserwujemy, jak ich relacja zmienia się, dojrzewa, aż w końcu w finale Tutaj nie zdradzam nic, bo to jest raczej na poziomie etyki niż akcji. Jak w finale oni się naprawdę bardzo do siebie zbliżają, choć, i to też jest bardzo ciekawe, ona tam zaznacza, że nigdy nie będzie możliwe porozumienie między tymi gatunkami. I to jest tym boleśniejsze, że nie mówimy o porozumieniu, którego nigdy nie będziemy mieli do końca między kotem a człowiekiem, czy człowiekiem a psem. I to nie jest tak aż dojmujące, ponieważ ani koty, ani psy nie potrafią mówić, a Ampersand potrafi mówić, jest inteligentny i pomimo tego nigdy nie będzie pełnego porozumienia, pomimo tego, że oni rozumieją swój język, właśnie z powodu tego, że nie wszystko jest przetłumaczalne, bo jest inny punkt odniesienia, bo nawet bardzo to wpływa to jakby wygląd. Ja już nie będę opisywał, jak ten alien wygląda, ale też wygląd, jakby faktura tego obcego, jakby wszystko jest inne i w tym sensie jakakolwiek relacja jest niezmiernie trudna między tak różnymi gatunkami. Czyli to jakby jest ta wartość dodana tej książki. Następna wartość dodana, która była niezmiernie ciekawa, jest taka, że chyba we wszystkich książkach, które do tej pory czytałem, jest tak, że jednak nawet jeśli mamy obcych, to jednak punkt odniesienia to jest zawsze człowiek, jakby to człowiek się broni przed obcymi, to człowiek jest ciekawy obcych, to człowiek opisuje obcych z jego punktu widzenia, to jakby wszystko się kręci wokół człowieka. Natomiast Lindsay Ellis w jakiś sposób napisała książkę, gdzie właściwie człowiek, chociaż mamy główną bohaterką jest Cora, człowiek, dziewczyna, to jakby problemy ludzkości schodzą trochę na dalszy plan, bo zaczynają nas bardziej obchodzić jakby stosunki między różnymi rasami wśród tych samych obcych, ich polityka, dlaczego jedni przylecieli po drugich, dlaczego ci pierwsi przylecieli, jakie są między nimi stosunki, dlaczego jedni są wrogami, dlaczego inni nie są wrogami i tak dalej, i tak dalej. I to jest niezmiernie ciekawe, ponieważ czasami jest to bardzo odświeżające przeczytać książkę, gdzie człowiek jakby przestaje być centrum, a obcy staje się centrum. I uważam, że to jest bardzo duże osiągnięcie. Trzecia rzecz, która jest bardzo ciekawa w tej książce, jest to, że tak jak powiedziałem, ta książka nie jest publicystyczna, natomiast ona bardzo dużo przemyca takich problemów współczesnych, czyli militaryzm, powszechna inwigilacja, fake newsy w mediach, nierówności rasowe, dyskryminacja LGBTQ, nierówności ekonomiczne, ale też przemyca współczesne problemy, jakby transplantując te problemy na obcych. Jakby ja nie chcę tutaj robić żadnych spoilerów, chcę powiedzieć tylko, że niektóre problemy, które istnieją między obcymi, mają bardzo łatwe odniesienie w historii współczesnej, która się dzieje w tej książce. To jest też niezmiernie ciekawe. Też nie powiedziałem też jednej rzeczy, bo książka się dzieje za ery Busha, czyli nie współcześnie. Tam są tam, ale to jakby nie jest to bardzo czuć. Tam jest kilka tylko odniesień do takich parafernaliów współczesnych temu światu. No ale no jednak trzeba o tym powiedzieć. Tam jest bardzo też jest symptomatyczna taki w tej książce taki brak, absolutny brak, jakby to powiedzieć, taki absolutny brak zaufania do amerykańskiego rządu, co też trudno się dziwić, <laughs> szczególnie u autorki, która jest bardzo lewicowa. Więc na koniec chciałem powiedzieć, że ja się bardzo dobrze bawiłem czytając tą książkę. Ona jest bardzo dobrze napisana. Nie, tak jak powiedziałem, tylko pod koniec jest parę dłużyzn, gdzie tam jest za dużo, wydaje mi się, tego opowiadania, za dużo jest trochę tego opowiadania zamiast pokazywania, co też nie jest zawsze wadą, ale akurat tu jest to trochę wadą. Chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć, która mi się teraz przypomniała, co też jest bardzo ważne i to jest też taka mała krytyka tutaj, że tak jak już jest łatwo kupić tą relację między Ampersandem, czyli tym obcym, a tą główną bohaterką już później, kiedy ich relacja pójdzie trochę do przodu i kiedy oni już trochę przeżyli i jakby już wiadomo wszystko, czy większą część na temat tego jakby kontekstu, tego, co tam się dzieje, to na początku, kiedy ta Kora bardzo dużo ryzykuje, żeby pomóc Ampersandowi, trochę trudno kupić jej motywację. Jakby ta motywacja jest wyjaśniona, ona tam tłumaczy, że no ona jest człowiekiem, jakby no tak się robi i tak dalej, i tak dalej, tylko że to jest trochę taka motywacja z hollywoodzkich filmów. Wiecie, że W hollywoodzkich filmach jest zawsze taki bohater, który postępuje jak należy. I ona szczególnie na początku jest trochę taką bohaterką, która postępuje wobec obcego jak należy, ale właściwie biorąc pod uwagę, jaka jest stawka, gdzie stawką jest jej rodzina, jej najbliżsi i to, że ona absolutnie nie wie, co się z nimi stanie, kiedy ona stanie po stronie tego ampersanda, a ona i tak staje po stronie ampersanda, i trochę trudno kupić tą motywację tutaj, bo ja biorąc pod uwagę, że ta książka, chociaż science fiction jest w dużej mierze dość realistyczna, kiedy ona mówi o tych współczesnych problemach, no to tutaj trochę zabrakło tego realizmu, ale może ona po prostu stwierdziła, że no to jest książka science fiction, jednak to jest książka popkultura, ma być to książka, jak chyba wszystkie książki, jeśli chodzi o popkulturę, zresztą nie tylko, w ogóle książki, ma być to książka, która jest eskapistyczna, więc stwierdziła, że no każdy potrzebuje bohatera w książce i ona, ta główna bohaterka, czyli Cora, ona na początku jest trochę mniej realistyczna, tak? W takim sensie, że ona zachowuje się jak bohaterka. Potem staje się trochę bardziej realistyczna, kiedy ona, ponieważ już zna tego ampersanda trochę bardziej, to już można to już kupić, tak? Że ona staje po jego stronie, nieważne co się stanie, tak? Natomiast na początku trochę jej to nie wyszło. I tam jest jeszcze taka cringy trochę scena, kiedy Ampersand i ona próbują się do siebie zbliżyć, ale w takim sensie bardziej dotykowym. Nie chodzi tu o nic intymnego, absolutnie nie. Chodzi o takie zbliżenie, no o dotknięcie się po prostu, tak? Gdzie jakby dwa gatunki chcą zbliżyć się do siebie, tak? Z tym, że to jest tak jakby, znaczy mi się to okropnie, mi się to strasznie nie podobało. Jakby jej to trochę nie wyszło. Nie wiem, może ona jest jeszcze trochę za słabą pisarką, żeby to oddać, tak, żeby to dobrze brzmiało, bo to jednak naprawdę, żeby opisać taką scenę, gdzie z jednej strony te dwa gatunki z jednej strony chcą bardzo tego, z drugiej strony nie jest to do końca możliwe i to wszystko jest jeszcze takie trochę awkward w tym wszystkim, to wymaga naprawdę niezłego pióra i niezłego kunsztu i chyba trochę tego zabrakło. Z drugiej strony ktoś mógłby powiedzieć, że może to tak miało być, bo może chodzi o to, że jeśli to jest pierwszy raz, gdzie osoby, które jakieś dobre uczucia w stosunku do siebie chcą wyrazić i chcą wykazać to, pokazać to też dotykiem i robią to po raz pierwszy, no to może chodzi o to, żeby to było takie tak właśnie opisane, że to jest trochę takie kanciaste, żeby tak, żebym tak to powiedział.
No ale ja to jednak zapamiętałem jako coś, co jednak jej nie wyszło, ale to już jest taki szczegół, tak? Bo tak jak powiedziałem, książka mi się bardzo podobała. Właściwie bym chciał przeczytać następną książkę, nie wiem, czy ona pójdzie za ciosem i napisze, bo na pewno napisze, biorąc pod uwagę, że ta książka jednak osiągnęła sukces, była na listach bestsellerów New York Timesa. Pewnie napisze książkę, nie wiem, czy w tym samym uniwersum, jakby poszła po najmniejszej linii oporu, to pewnie tak, ale może też w innym. Więc mogę powiedzieć, że przeczytałbym na przykład następną książkę autorki Lindsay Ellis i myślę, że to jest najlepsza <laughs> rekomendacja, myślę, że to jest najlepsza rekomendacja dla tej książki. Następne filmy, to jest tyle na temat tej książki. Następne filmy, które będę nakręcał, to będą trzy horrory science fiction, w tym jedna komedia, więc jest na co czekać. Więc dzięki bardzo i zapraszam ponownie. Do widzenia.